Marka Secret Lashes nieustannie rozwija się. Z tego powodu spotkałyśmy się tutaj całym teamem Secret Lashes oraz z wszystkimi instruktorkami z Polski, aby poszerzyć nasze umiejętności o nowy skrypt szkoleniowy Secret Effects.
Szkolenie Secret Effects jest to szkolenie dedykowane stylistkom zaawansowanym, które już tworzą aplikacje wolumetryczne.
Są to obecnie najmodniejsze i wiodące prym wśród stylizacji rzęs modelowania. Efekt eyelinera, strzałki, foxy, efekt Kim, wispy, efekt mokrych rzęs oraz efekt ombre.
Na tym szkoleniu nie zabraknie również analizy kolorystycznej, tak aby każda kursantka wiedziała, jak pracować z kolorami.
Dużo nowości, dużo ciekawych wzorów, kolorów.
Cenimy sobie to, że marka Secret Lashes zorganizowała takie szkolenie dla swoich instruktorów, wprowadzając nowe metody ze stylizacji rzęs oraz nowe efekty, które są trendem tego sezonu.
Zaawansowane stylistki rzęs mogą się rozwinąć poprzez takie szkolenia.
Jak najbardziej polecam to szkolenie, zwłaszcza dla osób zaawansowanych, które już dużo umieją, ale chciałyby się nauczyć najnowszych trendów.
Dziewczyny na medal, każda rewelacyjna, Domi mega pomocna.
Zapraszamy na to nowe i wyjątkowe szkolenie.